Brzydki zapach stóp. Bardzo, bardzo często się na to skarżycie, opowiadacie o tym, że to jest duży problem. O co generalnie chodzi? Chodzi o to, że w okolicy stóp są bardzo sprzyjające warunki do rozwoju bakterii. Jest tam wilgotno i ciepło i jeszcze w dodatku ciemno. To wszystko sprawia, że te bakterie dużo łatwiej się tam rozmnażają, ale nie tylko bakterie, też grzyby. Wszystkie zażółcone końcówki paznokci, paznokcie z jakimiś nalotami, z białymi kreskami, zgrubiałe paznokcie, paznokcie z takimi podłużnymi zgrubieniami albo liniami, to wszystko oznacza grzybicę stóp. Niestety, jeżeli chodzi o grzybicę, jest to choroba systemowa, to znaczy, że dotyczy całego organizmu i tylko domiejscowo, stosując różne olejki czy maści na stopę, rzadko można się tej grzybicy pozbyć. Dlatego jest to troszeczkę szerszy temat. Ale jeżeli chodzi o brzydki zapach stóp, na pewno co pomaga, po pierwsze, to detoks, dlatego że usuwamy te wszystkie toksyny z naszego organizmu i przez to ten pot, który wydzielamy, ma mniej nieprzyjemny zapach i to wiele, wiele osób mi potwierdziło po wykonaniu właśnie takiej kuracji oczyszczającej. Czyli to byłaby pierwsza rzecz, próbujemy się oczyścić na wiosnę. Druga sprawa, nie wiem czy słyszeliście, ale są już takie skarpetki z nitkami srebra. Srebro jest antyseptyczne, często Wam polecam srebro do picia w różnych infekcjach i właśnie w tej sytuacji związanej z brzydkim zapachem stóp to srebro świetnie się sprawdzi. Kolejna sprawa, o której możecie pomyśleć, to moczenie stóp w wodzie z sodą albo z octem. Bardzo fajnie to też działa przy różnych sytuacjach grzybicy, działa to detoksykująco, także same, same plusy. Co jeszcze możecie zastosować? Wszystkie olejki aromatyczne. Możecie rano smarować sobie podeszwy stóp i obiecuję Wam, że po całym dniu noszenia tych butów ten zapach będzie mniej nieprzyjemny. On nie zniknie, ale właśnie te olejki aromatyczne, tylko takie delikatne zapachy, na przykład cytrynowy, bardziej bardzo fajnie działał, może miętowy. Te zapachy będą w pewien sposób właśnie neutralizowały ten odor. Pamiętajcie o tym, żeby zmieniać obuwie, to znaczy, że jeżeli jednego dnia nosicie jeden rodzaj butów, drugiego dnia zostawcie je, niech one wyschną do końca, bo niestety nie zauważamy tego, że w ciągu dnia pocą nam się nogi i ten pot nie zostaje tylko w skarpetkach, ale też przechodzi do butów i trzeba im dać odetchnąć. O tym bardzo mało się, myślę, że się mówi, a teraz szczególnie właśnie w tym przejściu letnio-zimowym będzie taka możliwość, żeby te buty po prostu zamieniać. Kolejna sprawa, która jest bardzo, bardzo ważna, to jest to, żeby oprócz tych wszystkich rzeczy, o których mówiłam, czyli zrobienie detoksu, skarpetki z nitkami srebra, różne olejki, jeszcze detoks, bardzo ważną sprawę i wietrzenie i tak jakby Odkładanie butów, żeby sobie odpoczęły, a może tak, <laughs> tak to ustalmy. Bardzo ważną sprawą jest to, że jeżeli tylko pracujecie, noście buty na zmianę. <clears throat> Ja zawsze tak miałam, że zostawiałam buty w pracy, żeby te buty zmienić i to jest mega, mega ważne, nie tylko dla tego brzydkiego zapachu stóp, ale też dla funkcjonowania całego organizmu, dlatego że jeżeli cały czas jesteście w ciasnych butach, to przytrzymujecie sobie krążenie i to też nie jest optymalne dla całego organizmu. Co jest jeszcze fajne? Jeżeli zrobilibyście sobie raz w tygodniu właśnie taki dzień lżejszego jedzenia. Tutaj troszeczkę nawiązuję już do detoksu. Słuchajcie, mamy kwiecień w tym momencie, zbliżamy się do tego okresu, kiedy będzie więcej warzyw, więcej owoców i to jest idealny moment, żeby raz w tygodniu, proponuję Wam piątek, piątek jest taki dobry dzień, <laughs> zrobić sobie taki delikatny detoks, czyli jeść lżejsze rzeczy, włączyć do tego zielone koktajle i obiecuję Wam, że jeżeli zastosujecie te wszystkie rzeczy, o których mówiłam wcześniej i właśnie ten jeden dzień w tygodniu lżejszego jedzenia, to będziecie mieli dużo, dużo mniejsze problemy z tym brzydkim zapachem ze stóp.